Czyli tu mam pustą ramkę, tu mam ramkę, która teraz, na której była matka. Tą ramkę przesuniemy z powrotem do matki, żeby miały trochę więcej ze sobą y, podobnych ramek, żeby się grzały między sobą. Ok. To jest, powiedzmy, że jest okejka. Zobaczmy, co się tu dzieje. Tu już tylko sprawdzamy. Ramka jest pięknie zaczerwiona. E, tu w wolnych, pustych komórkach, pustych, nie pustą, puste, tylko w takich odsłoniętych jest już czerw. Druga strona również. Zatem jedyne, co mi pozostaje, to wziąć, odrapać rant z jednej strony. Ok. Tutaj jest delikatny rant, ale też go przejadę nadbudowy. I druga strona. Tutaj, mimo że tak sfazowany ten rant jest, sfrezowany, to jednak i tak jest na takim małym kawałku jeszcze tyle nadbudowy. Ok, i wkładamy tą ramkę z powrotem w to miejsce. O. Ok. Trochę tutaj przesuniemy tyłek tej pszczóły. Ok. I w to miejsce właśnie włożę ramkę z węzą. Ok. Natomiast te kolejne ramki już y, tylko i wyłącznie sprawdzimy, co tam się w nich dzieje. I później wyrównamy to gniazdo do środka, wyrównamy. Dobra, co się tu dzieje? Też również pięknie zaczerwiona ramka. Praktycznie biorąc cała, bo tutaj w tych komórkach są knotki i robaczki. Druga strona również zaczerwiona pszczołą, są robaczki też widoczne, jeszcze nie zasklepione. Ok, wkładamy tą ramkę do środka. Ok, tutaj trochę drapniemy propolisu. No i co, sprawdzimy tą ostatnią ramkę. Pewnie ze żarciem.
No jest trochę ciężkała. I co się tu dzieje? No tutaj mają trochę pyłku na dole. Tutaj jest trochę założonych robaczków. Czyli matka tu trochę złożyła, jakby to powiedzieć, o, knotki są też. Czyli matka też z tej strony wykorzystała ramkę do tego, żeby złożyć jajeczka. Tu mają trochę żarła. Tu mają też trochę żarła, trochę pyłku. Tu jest też ta ramka trochę zaczerwiona. To myślę, że nawet jak coś, to ja bym zrobił tak, że tą ramkę bym tutaj z powrotem włożył, tak jak ona jest. Natomiast na koniec tej ramki dałbym jeszcze jedną ramkę. Ok. I w to miejsce włożyłbym im taką pustą ramkę. Nie wiem, czy dobrze robię, ale myślę, że ta ramka będzie jej osłaniała na chwilę obecną. Jak będą chciały, to se w tym miejscu coś zaczną budować nowy pokarm. Natomiast tą ramkę wyjedzą, zostawiając puste miejsce dla nowych pszczół, dla matki. Na chwilę obecną dodałem bodajże pustą ramkę chyba tu i tu. Jak, jakoś dodałem dwie puste ramki i to byłaby ta trzecia. I to jest wszystko. I wyrównamy gniazdo, czyli ustawimy je teraz do środka. W środku, czyli ten odstęp i ten odstęp jest powiedzmy identyczny dla mnie. No i to co, to co rozmawialiśmy, że te paski nie w takiej samej tej, powiedzmy, że nie są w linii, a ten pasek de facto mógłbym im tu na przykład na koniec położyć. Ok. No i tyle. Zamykamy teatrzyk, uzupełnię im wody, prawda? Bo są spragnione pewnie, chociaż teraz przez dwa dni cały czas padało, a poza tym tam mam w rogu ogrodu